Dobry wieczór. Witajcie w 11. odcinku tej serii. Szybko minęło, co? Co to był za tydzień? Oczywiście, że zacznę od dronów, bo jak mam nie zacząć od dronów, jeżeli GoPro wycofuje Karmę, co? To jest dron, który powstawał najdłużej w historii. Milion razy w historii tego programu zapowiadałem Karmę. Pół miliona razy GoPro opóźniało premierę Karmy i kiedy wreszcie zrobili tego drona, trafił na rynek konsumencki, to oni mówią, przepraszamy, musicie nam go oddać, bo jest zepsuty? Jak to jest możliwe w ogóle? Oczywiście GoPro oficjalnie mówi o tym, że tylko niektóre drony są zepsute i prosi tych, którzy już mają Karmę, o jej zwrot, tak na wszelki wypadek, bo może się zdarzyć, że dron straci zasilanie podczas lotu. Okej, jeżeli dron traci zasilanie podczas lotu, to nie jest przypadek. A może im nie oddam mojego drona, może mojej Karmie nic się nie stanie. Stanie się i będzie wyglądało to tak. Więc jeżeli już macie Karmę, co jest mało prawdopodobne, to raczej warto ją oddać w ramach programu wymiany. Oczywiście wymienić nie można Karmy na innego, lepszego drona, bo GoPro nie wie jeszcze, dlaczego Karma się psuje. W związku z tym możecie wymienić Karmę tylko na pieniądze. Pieniądze, które być może warto wydać na tego drona DJI Mavic Pro. Chociaż to bym się akurat powstrzymał, bo moje pierwsze testy nie napawają optymizmem. Oczywiście ja je przeprowadzałem, a kiedy ja przeprowadzam testy na dronach, to należy się cieszyć, jeżeli dron wygląda tak po testach, a nie leży tutaj w kawałkach. Co nie zmienia faktu, że miał się pojawić test już na kanale, a pojawi się dopiero w tym tygodniu. Wiem, złośliwcy komentujący mojego żywca na Facebooku, Klawiter ma drona, czyli test nie pojawi się nigdy. To nieprawda, tak nie jest, po prostu ja robię dobre testy i chwilę dłużej trzeba poczekać. A w tym przypadku mam zamiar wycisnąć z niego trochę więcej, bo póki co okazuje się, że jest to super dron, który fantastycznie jest łatwy w sterowaniu i robi strasznie gówniane filmy. Nie chcielibyśmy, żeby to się tak skończyło. Recenzja. No, ale jeżeli tak wyjdzie na końcu, no to tak się skończy. Ale może się nie skończy. Ale także no. Nie wiem, czy oglądaliście mojego streama na żywo z drona na fejsie. Ja go nie oglądałem, bo się go trochę wstydzę. Ale jeżeli chcecie wiedzieć, jak to jest streamować na żywo z drona na fejsa, to zapraszam do obejrzenia. I teraz czas na smutek i nostalgię, bo wracamy do Karmy. Karma mnie strasznie martwi, bo mieliśmy zajebisty scenariusz. Nawet to nie, że kupiliśmy już bilety samolotowe, ale już mieliśmy je kupować prawie. Swoją drogą do Dubaju widziałem ostatnio tanie bilety. Szukajcie, a znajdziecie. Chyba Wizz Air. Naprawdę. Znaczy, jak ja to mówię, to jeszcze są tanie, a nie wiem, czy jak wy to słyszycie, to już są. Naprawdę. Bilety prawie kupiliśmy, żeby zrobić super test. Dron, wyciągamy tą stabilizację, wyciągamy kamerę, testujemy wszystko razem i osobno. W ogóle I co? I nie będzie tego? No przecież... Ale choć trudno w to uwierzyć, jest jeszcze smutniejsza informacja. Jeżeli na blogu Boosted Boards wpis nie zawiera zdjęcia, nie zwiastuje to nic dobrego. W tym przypadku zwiastuje to same złe rzeczy. Druga generacja desek ma problem z bateriami. Zostały udokumentowane dwa odrębne przypadki, w których baterie Boosted Boards drugiej generacji nie wybuchły co prawda, ale rozgrzały się na tyle poważnie, że zaczęły dymić. Okej, jeżeli bateria zaczyna dymić, to temat jest spalony i to oznacza, że nie dostanę Boosted Boarda pod choinkę, którego sobie zamówiłem. To oznacza też, że mnóstwo innych ludzi też nie dostanie Boosted Boarda drugiej generacji. I to jest smutne, wcale nie cieszę się, że jestem w grupie, która zostanie tak, no, niewydymana, bo to nie o to chodzi, no ale wiecie, o co chodzi, że teraz będziemy dostawać mnóstwo maili. Drogi Kubo, już niedługo twój Boosted, jak tylko sobie poradzimy z baterią i tak przez najbliższe 2 lata, także trzeba prawdopodobnie szukać alternatywy. No ale co mają zrobić ci, którzy już jeżdżą na Boosted Boardzie, możecie zapytać, drugiej generacji. Według Boosted mają przestać jeździć, nie ładować i przechowywać deskę z daleka od łatwopalnych materiałów. A jak się zacznie palić, to wynieść ją natychmiast z domu. Świetna rada, Boosted. Fantastycznie. A mówiąc zupełnie poważnie, kolejny test mogę sobie wsadzić w... Chociaż nie, mam alternatywę. Nie no, jaja sobie robię, ale może widzieliście to u Casey'ego Neistata, to ja też to mam. Trochę jak maszyna do mielenia mięsa. I tak samo dobrze jeździ, szczerze mówiąc. Ale zrobiłem test w telewizji, więc jeżeli chcielibyście obejrzeć, to jeszcze w tym sezonie programu Nowy Gadżet możecie obejrzeć. Dlaczego ja mówię o programie Nowy Gadżet? Bo chciałem Wam podziękować za to, że oglądacie ten program, bo okazuje się, że jest to najlepiej oglądany program w październiku na antenie był, bo już nie ma października. Szkoda, bo wtedy byłem najlepszy. W październiku był to najlepiej oglądany program na antenie TVN Turbo. Po co o tym mówisz? Oglądamy Cię w internecie, gówno nas to obchodzi. No jak? Właśnie powiedziałem teraz. Wróćmy do wybuchających baterii. Zapaliła się bateria w kolejnym smartfonie Samsunga. To nie był Galaxy Note 7, to był Galaxy J5. Rzecz miała miejsce we Francji i jest to póki co pojedynczy przypadek. Czyli jeżeli macie J5, to nie musicie jej jeszcze oddawać. Ale bądźmy szczerzy, tu nie chodzi o telefony Samsunga, tu chodzi o generalnie baterie litowo-jonowe. Pamiętacie ten odcinek Beara Gryllsa, gdzie pokazywał, jak rozpalić ognisko ze starej baterii od telefonu?
Here we go.
Well, that's going.
Kiedyś taką baterię wystarczyło naciąć, bo nie było takiego ciśnienia, że baterie były super małe, super cienkie i super dużą, dużą miały pojemność. A teraz te baterie są naładowane sterydami, tak jakbyśmy powiedzieli to kolokwialnie. I ten telefon, pamiętacie, jeżeli jesteście u mnie na fejsie, to pamiętacie, jak nagrałem film pod tytułem iPhone is dead. On mi wpadł do muszli klozetowej. I jak wyciągnąłem go z tej muszli klozetowej, rękawiczkę założyłem, to zaczął wydawać z siebie taki syk, taki sss. I się zaczął strasznie nagrzewać. Naprawdę jak żelazko się nagrzał w pewnym momencie. No i już włączyliśmy oczywiście aparat, chcieliśmy zrobić film, na którym będą miliony wyświetleń. Pierwszy iPhone 7, który wybucha, ale niestety nie wybuchł. W sensie ochłodził się, umarł, do tego czasu się nie obudził. I wydaje mi się, że to nie jest kwestia kontaktu z wodą, tylko wydaje mi się, że to jest kwestia jakiegoś mikro uszkodzenia baterii, która musiała się uszkodzić w momencie, kiedy on spadł do tej muszli klozetowej, a spadł naprawdę z niedużej wysokości. Więc te mikrouszkodzenia baterii mogą powodować takie rzeczy. Tylko że niektórzy producenci radzą sobie z tym lepiej, po prostu telefon posyczy, rozgrzeje się i się wyłączy, a inni po prostu mają z telefonu ognisko. Ale pytanie brzmi, czy można temu zapobiec? Odpowiedzią jest dość nudny artykuł, pozwólcie, że streszczę. Bla, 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 wymyśliliśmy specjalną warstwę, którą wystarczyło pokryć baterię w Note'ach 7, żeby uniknąć tragedii. Jak będziecie robić kolejnego Note'a, zastosujcie naszą specjalną warstwę, pisze firma, która tę warstwę wymyśliła. Nad kolejnym Note'em prace trwają, ale o tym za chwilę, teraz o przeprosinach będzie. Samsung wykupił całą stronę w New York Times, Wall Street Journal i Washington Post po to, żeby przeprosić swoich klientów za to, że Note 7 wybucha. To jest zupełnie bez sensu. Samsung jest beznadziejny. To znaczy zawsze wiedziałem, że jest beznadziejny, ale teraz przechodzą samych siebie. Kiedyś zżynali od Apple. Robili nawet konferencje w stylu Apple. Powiem więcej, wyprzedzili Apple, jeżeli chodzi o aparat w telefonie komórkowym, ale nie nauczyli się niczego od Apple, jeżeli chodzi o, w korpomowie to się nazywa fuck-upy, komunikowanie fuck-upów. Bo co zrobiłoby Apple z wybuchającym Note'em 7? Zwołałoby konferencję i powiedziałoby, ten telefon jest odpowiedzią na wasze potrzeby w ekstremalnych warunkach. Tym telefonem uratujecie sobie życie, kiedy zgubicie się w lesie w nocy na Alasce. To my wymyślamy ogień na nowo. Lepszy ogień, bo to jest ogień technologiczny. Tak by zrobiło Apple. A co zrobiło Samsung? Co zrobiło? Co zrobił Samsung? Samsung w osobie swojego CEO pisze: sorry, zawiedliśmy was, drodzy klienci, bo nie tylko wybuchają nasze noty, ale też sprzedaliśmy wam 3 miliony wadliwych pralek, które też wybuchają. Akurat nie z powodu baterii, ale jedna taka pralka złamała nawet człowiekowi szczękę. Okej, to już jest przesada. Samsung, zróbcie coś ze swoimi produktami, żeby nie wybuchały i żeby nie atakowały ludzi. No przecież znalazłem tylko jeden przypadek, w którym wybuchający Note 7 Trochę mi zabrakło słowa, ale znalazłem tylko jeden pozytywny przypadek takiego wybuchu. Jeden Chińczyk ukradł drugiemu Chińczykowi Note'a 7, kiedy ten drugi Chińczyk drzemał. Daleko jednak ze skradzionym telefonem nie uciekł ten pierwszy Chińczyk, bo Note 7, jak to Note 7 mają w zwyczaju, wybuchł. I to jest świetny system antykradzieżowy, stwierdzili co po niektórzy w komentarzach w internecie i można by go zastosować do kolejnej wersji Note'a pod warunkiem, że można by jakoś tym systemem sterować. No dobra, poważniej mówiąc, mówiłem, że prace nad kolejnym Note'em trwają. I właściwie nic więcej nie wiadomo, poza tym, że kolejny Note ma mieć zagięty ekran. Ciekawsze są inne przecieki. Samsung przygotowuje Galaxy S8 i jak mówiłem kiedyś, nie będzie raczej długo czekał z premierą. Koniec lutego to realna data. Co już wiemy? Że S8 będzie szybki i będzie miał podwójny aparat. Ale najważniejsze jest to, że prawdopodobnie będzie mieć Siri, które oczywiście nie będzie nazywało się Siri, tylko jakoś inaczej. Ale wspominam o Siri, bo Samsung jakiś czas temu kupił firmę, której założyciele stworzyli kiedyś Siri. Więc raczej wiedzą, jak stworzyć dobrego asystenta do telefonu komórkowego. A Samsungowi jest potrzebny asystent, bo Apple ma asystenta, nawet Google ma asystenta w Pixelu, a Samsung ma poza wybuchowymi historiami niewiele, więc dobrze by było to jakoś uspokoić. Asystent się przyda. Asystent się przyda w języku polskim, bo ja się czuję cyfrowo wykluczony. Cyfrowe wykluczenie z powodu braku asystentów w języku polskim. W asystenta Siri po polsku już nie wierzę. W asystenta Google po polsku trochę bardziej wierzę. Ale Samsung, w Samsungu jest nadzieja. Moglibyśmy jakoś wymóc to na Samsungu. Może jakiś szantażyk. Na przykład Antoni Macierewicz zacząłby zadawać pytania. Ile Samsungów było na pokładzie Tupolewa? I to jest trochę naciągana teoria, ale moglibyśmy powiedzieć Samsungowi, że te pytania nie padną, jeżeli my Polacy dostaniemy jako pierwsi asystenta Samsunga w języku polskim. No co, zły pomysł? Come on. A co na to wszystko LG? LG nie ma co prawda swojego inteligentnego asystenta, nie ma też wybuchających telefonów, za to olało nas, Europejczyków, przy okazji premiery V20. Pamiętacie, jak cieszyłem się z V20, a potem się smuciłem, że nie będzie go w Europie, a teraz chyba znowu się będę cieszył. Bo istnieje szansa, że V20 trafi jednak do Europy. W nieco zmienionej formie, ale wiele wskazuje na to, że trafi. I ja się cieszę, bo jak śpiewał Mezo,
Jesteś tak dobry jak twój ostatni sezon.
LG skończyło ostatni sezon G5 w Polsce, która moim zdaniem jest okropna i przydałaby się odtrutka na ten telefon. No co, są ludzie, którzy kupili sobie G5 i są zadowoleni z G5 i lubią G5, a ja uważam, że jest to okropny telefon i zdania nie zmienię. Czekam na V20. Jest jeszcze jedna rzecz, która fajnie, żeby pojawiła się w Europie. Telewizory LG, które można sobie prawie jak plakat powiesić na ścianie. 1 mm grubości i przekątne 65 i 77 cali. 1 mm grubości, nawet nie próbujcie mi teraz mówić, że wasze telewizory są cienkie. Te milimetrowe mają wejść, takie są przynajmniej plotki, do sprzedaży już w przyszłym roku. I dobrze byłoby, gdyby trafiły do Polski. Bo wiecie, my mamy swoje sposoby. Takie telewizory powinny być refundowane przez NFZ.
No co, tak uważam, że telewizory na ścianę grubości 1 mm i przekątnej 65-77 cala powinny być refundowane przez NFZ. Jesteście innego zdania? To weźcie udział w ankiecie. Nie wiem, czy mi się uda ją zrobić, ale tutaj się może pojawić. Proszę bardzo, ktoś może twierdzić, że tak, ktoś może twierdzić, że nie, czyli się ze mną nie zgadzać. Wiadomo, że powinny być refundowane. A skoro o zdrowiu mowa, wiecie, że Polacy wymyślili sztuczną krew? Ma kolor mleka, konsystencję zawiesiny, nie ma żadnego zapachu. Zupełnie nie przypomina pierwowzoru, ale spełnia najważniejsze funkcje krwi i może pomóc w nagłych wypadkach. I to młodzi naukowcy z Wydziału Inżynierii Chemicznej i Procesowej Politechniki Warszawskiej stworzyli taką substancję. Bardzo się cieszę, że my Polacy jesteśmy takim prężnie działającym narodem, a nie ciemną masą, jak niektórzy próbują nam wmówić. Nie dajcie sobie wmówić, że my Polacy jesteśmy ciemną masą. Popatrzcie, jak Amerykanie się jednoczą. No dobra, tam czasem wychodzą na ulicę i coś tam palą, jakieś rzeczy, ale my Polacy, no, zajebiście jesteśmy. Co tu mam ściągę? Co tam? <laughs> Tam nic nie ma. <laughs> Jezus Maria. Podnieciłem się z tego powodu, dlatego teraz będzie Smart Kiss. Czyli aplikacja, która służy do tego, co Tinder, ale działa inaczej. W sensie znajdujesz sobie jakąś tam osobę w tej aplikacji, ona się zgadza na spotkanie, ty się zgadzasz na spotkanie i kiedy się spotkacie, ona skanuje twój telefon albo ty skanujesz jej. I w ten sposób wymieniacie się kontaktami, w sensie skanujecie się wzajem. I co? I potem się rozchodzicie? Cześć mała, już się zeskanowałem, to później się odezwę SMS-em jakoś. Dziwna aplikacja. No ale jeżeli masz problem,
Podoba ci się ta ślicznotka, chciałbyś do niej zagadać, chciałbyś do niej podejść, ale nie wiesz, jak się za to zabrać.
to masz rozwiązanie, którego wynikiem będzie skanowanie. Teraz coś o fajnej aplikacji. Nie żeby tamta była jakaś słaba, no ale ta jest fajna. Android Auto będzie działało na smartfonach bez konieczności współpracy z samochodowym sprzętem audio. Co w tym wyjątkowego? Ano to, że dotychczas, aby korzystać z Android Auto, trzeba było mieć nowe auto, które wspierało Android Auto albo przynajmniej nowe radio w samochodzie. Teraz apkę będzie można odpalić na telefonie. Jeżeli nie wiesz, czym jest Android Auto, spieszę z wyjaśnieniem. To aplikacja, która upraszcza korzystanie z telefonu. Na dole ekranu pojawiają się większe przyciski, a funkcje telefonu ograniczają się do nawigacji, odtwarzania muzyki i samego telefonu. Niby niewielka rewolucja, ale uważam, że to fajne jest. Tym bardziej, że większość z nas używa jednak telefonu jako nawigacji. Z reguły jest tak to wygląda, żeby na szybie tam coś pomazać, bo wiadomo, że telefon do szyby przymocowany. A druga rzecz, że ciągle wyskakują powiadomienia, więc i SMS-y, i jakieś tam wiadomości. Nie wiem, mi wyskakują ciągle, nie wiem, czy wam też. No w każdym razie to jest bardzo dobry pomysł, uważam. Świetny Android Auto, a skoro o Androidzie mowa. Android Pay wchodzi do Polski. Dopiero w przyszłą środę odbędzie się konferencja, ale wszystko wskazuje na to, że będziemy wreszcie, także i w Polsce, niedługo płacili telefonami. Wolelibyśmy oczywiście, żeby Pixel wszedł do Polski, ale jak się nie ma, co się lubi. Zrobiłem recenzję Pixela, ale XL nawet, ale wszyscy inni zrobili przede mną tę recenzję, więc nie ma co czekać na nią za bardzo. W sensie nie czekajcie na tę moją recenzję. Czekajcie na recenzję drona. Najpierw będzie recenzja drona, potem będzie recenzja Pixela na moim kanale. Poza tym z tej recenzji Pixela, czy tak wiele wynika?
Poza tym, czy ja się tak znam na tej technologii? Kubo, dlaczego tak mówisz? Pamiętacie, jak nie zostawiłem suchej nitki na nowym MacBooku Pro? Okazuje się, że to najlepiej sprzedający się laptop w tym roku. Dlaczego? Mam pewną koncepcję, którą już kiedyś się z wami podzieliłem. Jest dość wysublimowana. Otóż uważam, że ludzie kupią każde gówno. Kickstarter i Indiegogo są najlepszym tego przykładem. No co? MacBook Pro nazywa się MacBookiem Pro, czyli dla profesjonalistów. Profesjonaliści nie są gotowi na takie rozwiązania, nie są gotowi na 4 porty USB typu C. Dlaczego? Jeżeli jesteście profesjonalistami, to wiecie, że jeżeli pojawia się nowy sprzęt, to producenci software'u mówią ej, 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 spokojnie. Jeżeli pojawia się nowy upgrade systemu, ej, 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 spokojnie, chcesz, żeby twój sprzęt działał dobrze, chcesz, żeby twój system się nie wypieprzył, jesteś w połowie montowania filmu, jeszcze nie uaktualniaj, daj nam czas, zrobimy wszystko sobie i dopiero później uaktualnij. Tak działają profesjonaliści. Profesjonaliści potrzebują kart SD, profesjonaliści potrzebują innych portów, do których mogą podłączyć profesjonalne urządzenia, nie po przejściówkach, bo przejściówki są szkodliwe. Jeżeli ktoś, a pojawiły się takie artykuły z tak zwanym rozwojem technologicznym na ustach, bo trzeba przejść do przodu, trzeba się rozwijać, Kuba, no to są poświęcenie, poświęcenie to jest. To ja uważam, że ci ludzie nie są profesjonalistami. Oni po prostu się boją tylko jednego, żeby na ich komputer nowy MacBook Pro nie wylało się sojowe latte. Taki jest ich profesjonalizm. To jest rzeczy dobrych. Okulary Snapchata się pojawią w sprzedaży. Właściwie już się pojawiły. Ale i tak nie będzie łatwo ich kupić, bo będą sprzedawane z takich maszyn, które będą ruchome. W sensie będzie trzeba wejść na stronę, żeby sprawdzić, gdzie w danym momencie znajduje się maszyna i odpowiedź raczej nie będzie brzmiała Zakopane. Więc nam Polakom jak zwykle pozostaje czekanie. Albo AliExpress. Uwaga, będzie coś o Antywebie. Serio. Nieczynne z powodu, że zamknięte, z powodu, że Antyweb gra w grę. Na nowej konsoli PlayStation. Taki największy billboard reklamowy wisiał w czwartek na Antywebie od rana do 18. W sensie naprawdę blog się zamknął i nie można tam było przeczytać niczego poza tą reklamą nowej konsoli. Dlaczego o tym mówię? Miałem to w ogóle odpuścić, ale dostałem od was milion wiadomości. Naprawdę, co druga osoba ciśnie wiadomość. Ej, patrz co na Antywebie, znowu się sprzedali, znowu reklama. Mam nadzieję, że o tym powiesz w Tech Weeku. Powiem o tym w Tech Weeku i wiecie co powiem? Że to jest wasza wina. Bo gdybyście tam nie wchodzili, to Sony nigdy nie kupiło, nie miałoby powodów, żeby kupić tę reklamę. Nikt by nie oglądał Antywebu. Czy myślicie, że Sony kupiłoby reklamę na portalu, na blogu Grzegorza Marczaka, którego nikt nie czyta? No nie. A tak kupiło przez was tę reklamę. I macie pretensje o to, że wasz blogasek, na którego sobie wchodzicie codziennie rano, teraz ma reklamę. No sorry, kiedyś czytanie Antywebu dla beki było śmieszne, ale jak się zorientowaliśmy, że oni są tacy, jacy są, no to co, nadal czytacie naprawdę? I piszecie mi, okej, no to są logiczne wnioski, że no Grzegorz Marczak jeszcze niedawno pisał, że nie może oglądać telewizji, bo tam są same reklamy, a zamienił swojego bloga na reklamę. Może, jego prawo, niech se zamienia bloga na reklamę. Jest tyle anglojęzycznych portali, z których możecie czerpać wiedzę. Dlaczego czytacie Antyweb? Odpowiedź dla beki już nie jest spoko, naprawdę. It's over. Wiem, że polskie portale są słabe, wszystkie. Naprawdę. Jest gówno straszne.
Ale trzeba sobie radzić. Albo założyć swojego, możecie sobie antyweba założyć. Na mnie nie patrzcie, ja mam inne plany. Jest strasznie dużo rzeczy, których nie powiedziałem, a słyszycie, że się rozgaduję, nie? Ile już w ogóle, ile już gadam? Jezus Maria, tyle? Dobra, to jeszcze parę rzeczy i kończymy. Nie powiedziałem, że nowe Huawei się pojawiły, ale z jakiegoś powodu w ogóle mnie nie interesują. Nie wiem, ta firma stała się totalnym ziemniakiem. W sensie, wiecie, totalnie nijaka. Jeszcze jakiś czas temu Huawei był agresywny, mówił: ej, naszym ambasadorem jest Robert Lewandowski. Co prawda prywatnie używa iPhone'a, ale płacimy mu dużo kasy za to, żeby udawał, że prywatnie używa Huawei'a. Ej, mamy aparat, lejki, lajki, nie wiem jak to się mówi, nieważne. A tak naprawdę to tylko napis, a nie aparat. I tak dalej, i tak dalej. A teraz Huawei jest ziemniakiem. Nie przepadam za ziemniakami, mimo że urodziłem się w Poznaniu. Nie przepadam też za Porsche Design Group. Uważam, że przedmioty Porsche Design są tandetne. Okulary Porsche Design to świetny zakup, jeżeli chcesz wyglądać jak król cyganów. Zegarki Porsche Design, kurtki, torby Porsche Design. To wszystko jest tak samo fajne jak kupowanie obrazów w Ikei. Rozumiesz? Kochanie, kupmy sobie sztukę, idźmy do Ikei. Tylko że dużo droższe. Dlatego nie rozumiem też, dlaczego Huawei postanowił sprzedawać telefon Porsche Design za 6000 zł, telefon Huawei'a za 6000 zł. Ja nie wiem, czy wy zapomnieliście, że zaczynaliście w Polsce od beznadziejnych modemów? Nie powiedziałem jeszcze o nieprzebijalnej oponie rowerowej, która wygląda tak. Może dlatego o niej nie powiedziałem, że nie jest sezon rowerowy. Jest za to sezon świąteczny i będzie świąteczny poradnik zakupowy. Wiem, że się cieszycie. Jak zwykle nie będzie sponsorowany, jak zwykle, czyli drugi raz, bo poprzedni raz. No to już jest jak zwykle, nie? Jak już raz był, to drugi raz to już jak zwykle jest. Czyli nikt nie będzie miał wpływu na to, co ja powiem, co możecie kupić i będzie Tech Year. I teraz ktoś zerżnie ode mnie, jakiś inny bloger, vloger technologiczny i też sobie zrobi podsumowanie roku, ale moje będzie lepsze, <laughs> będzie polegało na przedstawieniu wam moich najlepszych występów w Tech Weeku, więc po prostu to nie może być nic lepszego. I będzie ostatni odcinek tej serii za tydzień.
No! God, please, no! No!
Wszystko się musi kiedyś skończyć.
No!
Także cześć.
No!